Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie.
Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpatrzy w ziemię, nie obumrze, zostanie tylko samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny, ale właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Potem rozległ się głos z nieba. Już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę nad ziemią wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie. Drodzy w Chrystusie siostry i bracia, Coraz bliżej do naszych świąt wielkanocnych i Słowo Boże już mówi nam, że nadeszła godzina, to co Jezus powiedział, nadeszła godzina, by został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Chcemy towarzyszyć Jezusowi w tej Jego godzinie, w tej Jego umieraniu, cierpieniu, w tym trwaniu pod krzyżem. Chcemy uczestniczyć może tak jak Jego matka, ta najwierniejsza uczennica Boskiego Mistrza, który daje jej szczególne łaski, daje jej szczególną łaskę właśnie bycia matką dla wszystkich. Przecież miała kilkanaście lat, kiedy Bóg Ojciec podarował jej najlepszy skarb swojego Syna, Jezusa Chrystusa. A na krzyżu Jezus Chrystus daje jej całą ludzkość, by była matką dla niej. To coś niesamowitego. Wiemy, że działanie Maryi przyspiesza działanie Jezusa, tak jak jest to w Kanie Galilejskiej ukazane, ale właśnie także przyspiesza działanie nas, ludzi Kościoła. To jest zadanie Maryi, jej macierzyńskiej opieki, ucieczki grzeszników, bo my jesteśmy grzesznikami i też w tym czasie szczególnie korzystamy z sakramentu pokuty, pojednania i warto byśmy właśnie nie uciekali, nie chowali się gdzieś w boku, ale odważnie przyszli pojednać się z Bogiem, przyszli pod ten krzyż, trwając wiernie w miłości, nie w lękach, jakichś wątpliwościach, nie szukanie swego, ale w miłości, którą Bóg daje nam za darmo. Wystarczy poprosić. Codziennie możemy otrzymać tę miłość świeżą i nową. Ducha Świętego, który daje nam szczególne łaski, dary, obietnice, charyzmaty. Właśnie to jest to, że często ludzie tego nie dostrzegają. Wolą na swój sposób przeżywać swoją wiarę, nie chcąc korzystać ze wszystkich rzeczy, darów, które Bóg w swojej obfitości daje każdemu, każdemu, kto prosi, każdemu, kto wierzy. Chcemy, może tak jak ci Grecy, którzy przyszli do Jezusa, stanęli przed świętym Filipem, chcemy ujrzeć Jezusa. Chcemy włączyć się w tę wspólnotę, może nie tylko kibicować zewnętrznie, ale właśnie utożsamiać się z tą wspólnotą apostołów, utożsamiać się z nauczaniem Jezusa, z nauczaniem Jego mistycznego ciała, czyli Kościoła.
Jakże jest jeszcze wiele może do zrobienia, ale każdy z nas może to uczynić, bo po to właśnie jesteśmy na tej Eucharystii, aby na nowo Duch Święty odnowił nasze wnętrze, serce, umysł, byśmy mogli z nową miłością spojrzeć na swoje dotychczasowe życie. Dziś, kiedy przeżywamy trudny czas, kiedy rozpada się świat, jaki znamy, trzeba szukać może fundamentów nadziei. Takim fundamentem nadziei dla wierzących jest Maryja stojąca pod krzyżem, jako Matka Nadziei, bo nie pozwoliła, by rozpacz ograniczyła jej horyzonty, bo swoim matczynym sercem czuła, że śmierć jej syna nie jest kresem. Jest matką nadziei o horyzontach ponad doczesność. Doświadczyła zwycięstwa życia. Dla niej miłość do Jezusa to nie był tylko grób jakiś i strata, ale przede wszystkim zmartwychwstanie i radość. I warto byśmy poddali się pod jej działanie Maryi, która chce, abyśmy my również żyli ludźmi nadziei, bo nadziei jest obcy egoizm. Obce było też zapatrzenie się w siebie. Centrum jej życia stanowi Bóg. Przez Magnifikat, tym, którym Maria użyła 34 fragmenty z zwojów Starego Testamentu, o jest właśnie Bóg na pierwszym miejscu. Wielbi dusza moja Pana. Bóg, nie ona, ale Pan Bóg. I chcę, byśmy tej szkole Maryi uczyli się właśnie choćby tego wielbienia Boga, jak ona. Ale ona daje coś nam więcej, nie tylko tą szkołę modlitwy, nie tylko szkołę właśnie trwania wiernego pod krzyżem, jak ona, ale chce nas zabezpieczyć przed atakami złego ducha, bo wiemy, że w Apokalipsie ten zły duch nie może jej zwyciężyć, ale próbuje atakować jej potomstwo. I właśnie Maria przychodzi nam z pomocą, dając swoją szatę, dając swoje łaski, szczególnie łaskę różańca, cudownego medalika, ale właśnie i szkaplerza karmelitańskiego. W Lourdes, w Fatimie, w różnych miejscach Maria ukazująca się wzywa do modlitwy, do pokuty. Ale w Fatimie na ostatnim objawieniu Maria jest ubrana w szaty karmelitańskie, a Dzieciątko Jezus w ręku trzyma szkaplerz. I pytali się potem siostry Łucji de Santos, tej, która była wizjonerką, późniejszej karmelitanki bosej, co to znaczy. Ona właśnie mówi, że szkaplerz i różaniec to sakramentalia maryjne, które Maria chce dać ludowi Bożemu, by każdy to przyjął, by tym żył.
Właśnie szkaplerz w takiej formie dużej, formie, którą Maria dała świętemu Szymonowi Sztok. To jest taki fartuch na habicie dość dużego rozmiaru, aż do stóp, z przodu i z tyłu, przez głowę przekładany, ale on jest, byśmy powiedzieli, w tym znaczeniu był fartuchem. Dzisiaj troszkę ma inne znaczenie, jest sakramentalium Kościoła, jest znakiem Kościoła o miłości Maryi do nas i naszej odpowiedzi na tę jej miłość. Dla ludzi świeckich jest tak jak w formie dwóch kawałków sukna połączonych tasiemką, wstążeczką bardzo prostych, które są też znakiem minimalnym, może byśmy powiedzieli mini-habitem, ale są przekładane przez głowę, dopuszczane jako szkaplerz. Od 1910 roku po przyjęciu szkaplerza tego sukiennego potem można nosić medalik szkaplerzny. Szkaplerz wszedł w naszą rodzinę karmelitańską, która powstała w Ziemi Świętej. Karmel po hebrajsku znaczy Boży Ogród, Boża Winnica. Kiedyś to sobie próbowałem dla człowieka młodego, współczesnego rozpisać. Wyszła taka wyliczanka: K jak kontemplacja, A jak apostolstwo, R jak rodzina, M jak Maryja, E jak Ewangelia, L jak liturgia. To cechy charyzmatu karmelitańskiego dla mężczyzn i kobiet, którzy chcą żyć właśnie w bliskości Jezusa i Maryi. Zresztą Karmel zawsze wpatruje się w tą świętą rodzinę i był pierwszym promotorem i kultu świętego Józefa w Europie i świętej rodziny, no i tej Maryi, która przychodzi z pomocą potem tym krzyżowcom, którzy uciekli z Ziemi Świętej przed najazdem islamu, bo kiedy islam najechał, to zniszczył wszystko, zabijając, mordując na górze Karmel wielu tych karmelitów, ale niektórym się udało uciec i w Europie błagają Maryję o pomoc, o łaskę, bo tu nie mogą się odnaleźć. I Maria daje właśnie ten szkaplerz. Wskazując na ten szkaplerz, mówi, kto w nim umrze, nie zazna ognia wiecznego. Łaska tak wielka, kiedy wielu protestuje, papieże potem wielokrotnie potwierdzają. To samo, kiedy dotyczy do drugiej obietnicy Maryi, która właśnie chce dać łaskę uwolnienia rychłego czyśćca dla wszystkich, którzy zachowują cnotę czystości według swego stanu, odmawiają modlitwę wskazaną przy przyjęciu i noszą na sobie ten szkaplerz dzień i w nocy. <clears throat> I Maryja wtedy właśnie jest tą, która obiecuje rychłe uwolnienie z czyśćca. Tę łaskę po latach potwierdzała też przecież i święta Faustyna w swoim dzienniczku. Możemy to nawet ten cytat znaleźć, jak ona mówi, że oto w czyśćcu dostrzegła Maryję, która przynosi ochłodę duszom do niej podobnym. Nazywają ją Gwiazdą Morza, Stella Maris. A Stella Maris to tytuł własny Matki Bożej właśnie z góry Karmel, bo tam na tej górze, nie jest to wysoka góra, ale wysoka na niej jest latarnia morska, która pomaga rozbitkom dopłynąć do portu, jakim jest Hajfa poniżej. Tak samo Maryja pomaga nam, rozbitkom na tym łez padole, dopłynąć do portu, jakim jest Jezus Chrystus. Właśnie Maria Stella Maris, Gwiazda Morza, szczególnie w krajach nadmorskich jest mocno czczona jako ta, która właśnie jest nieustannie codziennie obecna w tych wszystkich wydarzeniach nad wodą, by pomóc dopłynąć do portu. W czasach wszystko mających telefonów, smartfonów, Bóg, Stwórca świata, posługuje się drobnymi, pozornie nic nieznaczącymi przedmiotami. Pozornie, bo to są sakramentalia. Pamiętamy z Pisma Świętego, że przecież Bóg uczynił wielkie cuda przez Pawła, nawet chusty przepaski z jego ciała kładziono na chorych, a choroby ustępowały, wychodziły złe duchy. Przecież cień świętego Piotra nawet uzdrawiał. A ten potężny Pan w maleńkiej hostii może posłużyć się egzorcyzmowaną solą, święconą wodą, woskiem z gromnicy. Tak jak w kościele właśnie pozwolono na ten kult cudownego medalika, czy właśnie szkaplerz karmelitański. Proste znaki, może i śmieszne w oczach świata. Ale kochani, Pan Bóg wybierał nieraz to, co śmieszne w oczach świata, by pokazać swoją moc, swoją łaskę. Nie jest zależny od naszej wizji, naszych widzimisię. Jest tym, który daje nam coś, co jest potrzebne. To nie jest żadna magia, żaden talizman, żaden amulet, żaden paszport z wizami do nieba, ani też żaden gadżet do powieszenia sobie gdzieś nad biurkiem. To znak Kościoła, tak jak krzyżyk noszony, tak samo i szkaplerz noszony mówi o miłości Maryi do mnie, o tym wejściu w przymierze głębiej, w przymierze z Maryją, które dokonuje się w momencie przyjęcia szkaplerza.
Wejście w to przymierze, bo to Maryja chce odziać na swoje dzieci w najpiękniejsze szaty, stroje, które wysłużyła u swego Syna Jezusa Chrystusa. Tak jak każda matka chce odziać swoje najpiękniejszą szatę, szatę łaski. Właśnie Maria jest tą, która daje nam szkaplerz jako chroniący przed pociskami złego ducha. Tak jak ten także i płaszcz maryjny, właśnie pokazujący niejako chronione dzieci przed właśnie złym duchem. I mamy właśnie swoje serce ukryć w sercu, niepokalanym sercu Maryi, bo w niej nigdy nie powstała nienawiść, zło, niepokalanie poczęta z szczególnym darem dla nas. Ale czy w to wierzymy? W National Geographic, w takim czasopiśmie sprzed paru laty, na okładce był wizerunek Maryi, a w środku artykuł pewnej pani profesor, która mówiła, pisała, że najbardziej wpływową kobietą na świecie w tamtym czasie no nie była królowa Anglii nawet, czy żona prezydenta amerykańskiego, czy kanclerz, czy jakakolwiek inna gwiazda show biznesu, ale i mówi dziewica Maria z Nazaretu, Najświętsza Maria Panna. I pokazuje to na tle milionów ludzi modlących się i do niej, i wraz z nią do Boga, na tle różnych sanktuariów. I wśród nich też pokazuje sanktuarium w Efezie, domek Maryi, który po wiekach został odkryty dopiero na podstawie objawień, które miała błogosławiona Katarzyna Emmerich, mistyczka niemiecka. Oto właśnie Pan Bóg daje po wielu wiekach łaskę odkrycia tego domku. I mówią Turcy, którzy to kopali nad Efezem właśnie, przekopmy tam górę, tam nic nie ma. Ale kiedy znaleźli ten domek, wymiary zgodnie z wymiarami podanymi przez tą mistyczkę, nawrócili się na chrześcijaństwo. Po dziś dzień tam modlą się także i osoby z innych wyznań, kobiety szczególnie islamskie, na swój sposób rozumując. Ale Maria jest tą, która jest najbardziej wpływową kobietą na świecie, mówi ten artykuł. Ale czy to tym żyjemy? Czy umiemy do niej się schronić, wziąć tę matkę w swoje życie, tak jak wziął Jan Ewangelista? Czy umiemy właśnie przyjąć jej dary, jej szatę?
Przed 2 laty w finale Super Bowl w amerykańskiej piłki wydarzył się pewien cud, byśmy powiedzieli, za sprawą Harrisona Butkera, zawodnika Kansas City Chiefs, który w ostatniej sekundzie wywalczył kopnięciem swojej drużynie niespodziewane zwycięstwo. Niespodziewane, bo on rzeczywiście to on sam to uczynił, ale jak mówił potem, oddał chwałę Panu Bogu, to nie było jego dzieło, tylko chwała Pana Boga. Ale wszyscy kibice widzieli o tym już dawno, że on nosi szkaplerz, że jest katolikiem, że modli się codziennie. To Bóg posłużył się także i takim człowiekiem. Na różne sposoby dzisiaj Pan Bóg posługuje się nami. Jeśli żyjemy w Jego bliskości, stajemy się Jego apostołami. O to właśnie chodzi, byśmy nigdy nie zrzucili z siebie tej miłości Maryi do nas, szkaplerza. Bardzo wielu ludzi się pogubiło. Jeśli ktoś porzuci to z pogardy, a chciałby na nowo wrócić, to musiałby przez sakramentalne pojednanie wyznać to i na nowo być przyjętym. Jeśli ktoś nie miał tej pogardy, tylko zapomniał gdzieś, no wystarczy samemu wrócić do tej pobożności. Oto pewna osoba mówi o Dolnym Śląsku, gdzie po pewnej prelekcji o szkaplerzu podeszła pani i powiedziała pewne zdarzenie. Syn jej koleżanki chciał popełnić samobójstwo, stanął na krawędzi, żeby skoczyć. I wtedy na dole zobaczył strasznie jakiegoś dziwnego osobnika, który krzyczał: zanim skoczysz, wyrzuć to homonto, które masz na szyi. Mężczyzna najpierw nie zrozumiał, o co chodzi. Po chwili dotarło do niego, że jedyne, co ma na szyi, to łańcuszek ze szkaplerzem medalikiem. I nie skoczył, na szczęście. Przeżył głębokie nawrócenie i dziś jest właśnie szczególnie pewien, że to Maria go ocaliła, Matka Boża Szkaplerzna. Kochani, ten dar szkaplerza może być i waszym udziałem po tej mszy świętej i po każdej dzisiejszej jest możliwość przyjęcia tego szkaplerza. Tutaj przed ołtarzem nałożę go ważny, można sobie go nabyć w krukcie, w przedsionku, podejść potem z nim tu do poświęcenia, nałożenia, bo to jest szczególny znak, który pomaga nam przetrwać trudności, a czasy są coraz trudniejsze, tak się nam wydaje. Tym bardziej potrzeba opieki Maryi, potrzeba zawierzenia, potrzeba tego życia w łasce.
Na choroby naszego czasu lekarstwem są ludzie, którzy mocno stoją przy Maryi, powiedziała przed wiekami święta Teresa Benedykta od Krzyża, Edita Stein przed II wojną światową. Na choroby naszego czasu, rozdarcia wewnętrzne, brak zdrowych zasad, przekonań, bezustanny pośpiech, wysiłek zagłuszania niedosytu wewnętrznego czy niezadowolenia. Lekarstwem są ludzie, którzy stoją mocno przy Maryi, opierają się na fundamencie wieczności i nie dają się zachwiać w swoich poglądach i działaniach przez zmienne i modne opinie, teorie czy błędy. Lekarstwem są ludzie, którzy mocno stoją przy Maryi. Obyśmy, kochani, i my takimi byli i umieli przyjąć ten dar matczynego serca. A matce się nigdy nie odmawia. Amen.